Witam Was serdecznie, drodzy przyjaciele. Dzisiaj chciałbym zająć Was już po raz ostatni ową wspólnotą z Jezusem. Mam nadzieję, że pamiętacie dobrze te cztery rzeczy, o których mówiliśmy ostatnio. Ta wspólnota z Jezusem nawiązywana jest poprzez uczestniczenie w nabożeństwach, poprzez rozmyślanie i rozmowę na Jego temat między nami, które prowadzimy często, poprzez zauważenie rozgrzanego naszego serca dla Niego i poprzez to, że inni ludzie zauważą Jezusa w naszym życiu. Pozwólcie teraz, że chciałbym dzisiaj podzielić się z wami już po raz trzeci ową wspólnotą, ale nie to, jak możemy ją osiągać, ile tym, jak to działa w naszym życiu i co z nami czyni. Pierwszy list do Koryntian, rozdział 1 i wiersz 9. Apostoł Paweł pisze takie słowa. Wierny jest Bóg, który was powołał do społeczności Syna swego, Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Tak, jeśli mamy wspólnotę z Nim, jesteśmy powołani do społeczności Jego Syna. Jeśli pragniemy tego, jeśli gorąco chcemy, On jest wierny i będzie przy nas. To jest gwarancja. Jesteśmy powołani do tego, aby z Nim mieć taką łączność. Jak na to patrzycie? Widzicie w tym nadzwyczajność, cudowność, fantastyczne Boże działanie? Bóg powołuje nas do takiej bliskości z Nim. To nie jest tylko wynik naszych pragnień i chęci. To jest wynik Jego działania, Jego powołania, Jego mocy, którą możemy dostrzegać i przeżywać stale. Mam inny tekst, którym podzielę się z wami także. Ten pochodzi z pierwszego listu Jana, tam z trzeciego rozdziału i wiersza, przepraszam, z pierwszego rozdziału i wiersza trzeciego. Co widzieliśmy i słyszeliśmy, to i wam zwiastujemy, abyście i wy społeczność z nami mieli. A społeczność nasza jest społecznością z Ojcem i z Synem Jego, Jezusem Chrystusem. Tak tym razem dotykamy misji. Jeśli jesteśmy z Nim, to wywołuje w nas pragnienie dzielenia się Nim wszędzie, opowiadania o Nim, że On jest w nas, że On działa w naszym życiu, że doświadczamy Jego obecności, że to wszystko zmieniło się, co było dotąd. Pamiętacie owych uczniów w drodze do Emaus? Pamiętacie, jak Jezus wreszcie dał się im poznać? Pamiętacie słowa, które czytaliśmy, które mówiły o tym, że zauważyliśmy, że serce w nas pałało, kiedy nam wyjaśniał Słowo Boże?
Ale pamiętacie, co uczynili potem? Pobiegli do Jerozolimy, aby podzielić się z innymi. Człowiek, który doświadcza obecności Jezusa w swoim życiu, człowiek, który doświadcza wspólnoty z Nim na co dzień, nie jest w stanie zatrzymać tego dla siebie. I nie polega to tylko na tym, że będziemy po prostu innymi grzecznymi, miłymi, sympatycznymi, ludźmi towarzyskimi, ludźmi lubianymi przez innych. Polega to na tym, że zaczniemy im opowiadać o Jezusie, że zaczniemy dzielić się tym, co takie ważne. To jest misja. Naturalny sposób wychodząca z nas, w naturalny sposób wyrywająca się z naszych ust, bo musimy powiedzieć o kimś, kogo spotkaliśmy, o czymś, o czym nie potrafilibyśmy milczeć. Dobrze pamiętam zdarzenie z mojego dzieciństwa. No, może nie takie to było dzieciństwo, to była już moja młodość. Wędrowałem kiedyś dość daleko do sąsiedniej dzielnicy miasta, w którym się wychowywałem, ale było to prawie 11 kilometrów po to, aby odwiedzić pewną panienkę. Zasiedzieliśmy się dość długo i kiedy wracałem z powrotem do domu, było późno. Nie jechał już żaden autobus i owych 11 kilometrów musiałem przejść pieszo. Nie było to straszne, tak jak chyba każdy młody człowiek, młody mężczyzna poczuje. Nic strasznego w tym, jeśli po tak miłych rozmowach z kimś, kogo lubimy, wracamy do domu niemalże uskrzydleni. Po drodze zauważyłem płonący dom. Straż pożarna starała się ugasić pożar. Pomyślałem sobie, ponieważ nie było to już daleko od mojego domu, wiem, co zrobię następnego dnia. Wcześnie rano opowiem o tym wszystkim znajomym i będą zaskoczeni, skąd ja o tym wiem. Dokładnie tak uczyniłem. Z jedną różnicą. Wszyscy już wiedzieli. Zapytacie, skąd? To bardzo proste. Pożar budynku w mieście jest na tyle sensacyjnym wydarzeniem, że wszyscy dzielą się tym natychmiast. Ja nie byłem jedynym widzem tamtej sceny. Dlaczego dzielimy się czymś, co było tragedią dla innych? Dlatego, że to było sensacją, to było czymś ważnym, to wydarzyło się i byliśmy tego świadkami. Czy jesteśmy świadkami obecności Jezusa w naszym życiu? Tylko wtedy zaczniemy dzielić się z innymi w spontaniczny sposób. Jeszcze jeden tekst dzisiaj chciałbym przeczytać, którym chcę się z wami podzielić. Ten pochodzi z Księgi Apokalipsy, z Księgi Objawienia Świętego Jana, 3 rozdziału i tam wiersz 20. Warunkiem wspólnoty jest otwartość i chęć przyjęcia Jezusa. Posłuchajcie tego warunku. Oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli ktoś usłyszy głos mój i otworzy mi, wstąpię do niego i będę z nim wieczerzał, a on ze mną.
Tak, warunkiem wspólnoty z Jezusem jest chęć przyjęcia Go. Być może ktoś z was pomyśli, cóż to za warunek? To żaden problem. A przecież jednak jest to problemem dla wielu, którzy nie potrafią Go przyjąć. Jak jest z tobą, drogi przyjacielu? Potrafisz przyjąć Jezusa już teraz, dzisiaj? Zachęcam całym sercem. To chyba najważniejsza decyzja, jaką w życiu podjąć możemy. A może poprośmy Go razem o to. Drogi Boże, wiem, że wśród tych, którzy oglądają ten króciuteńki program, na pewno jest wielu takich, którzy znają Cię i znają wspólnotę z Tobą. Ale być może są i tacy, którzy nigdy Cię nie spotkali i którzy nigdy nie poczuli Twojej obecności. Boże, o nich w szczególny sposób chcę prosić, abyś teraz był łaskaw i abyś zechciał sprawić, że poczują pragnienie zaproszenia Ciebie, otwarcia drzwi swojego serca, abyś wszedł, zamieszkał i dał im poczuć, co to znaczy być z Tobą blisko. A nam, którzy Cię znamy, pozwól doświadczać tego stale na co dzień i więcej. Dla Twojej chwały, dla naszej radości, dla naszego szczęścia. W imieniu Jezusa proszę, wysłuchaj nas. Amen.